Hej, hej, yo, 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 tutaj Deox, yo. A więc to jest już drugi odcinek z serii Skyden na moim kanale. Dobrze, więc w ostatnim odcinku w ostatnim odcinku zrobiłem tutaj yy, nie, po prostu była ta wyspa nierozbudowana i nie było tutaj tego zniszczonego yy, i quest nie, do, nie został dokończony, jednak ja go dokończyłem i yy, właśnie yy, wziąłem nowy i tutaj jeszcze nic nie robiłem. Yy, czekam właśnie na odcineczek i dziś yy, postaramy się powiększyć tą wyspę, wykonać chociaż z dwa trzy questy może, jak się nam uda, zobaczymy, jak będą trudne. I mm, może dostać się do tamtej wyspy? Jeszcze zobaczymy. Więc bez zbędnego pitolenia zabieramy się do roboty. Dobra. Zbierzmy drewno najpierw. Tak. Najważniejsze. O, kop się. Muszę jakąś siekierkę. Zobaczymy, ile mamy już staków, bo tutaj się mi trochę kopało. Bo parę minut to robiłem, więc... Yy... Uuu, ale mamy mruczku, sami widzicie, jakie to jest koksiaste. W ogóle, jeśli macie jakieś takie pomysły w ogóle, yy, jakie mody mo- mogę jeszcze dodać, to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja to oczywiście yy, zawsze czytam, no bo wiecie, teraz to jeszcze nie ma tak za dużo tych komentarzy, ale ja oczekuję, ja jestem zawsze gotowy. Dobrze, więc mm, mamy tutaj, mamy trochę drewienka i mamy trochę... Aha, bo my potrzebujemy tego zwykłego, tak? Dębowe drewno, czyli to jest dębowe, tak? Dobrze. Więc u, potrzebujemy trochę mączki kostnej. Mączki kostnej. O, ale wydupiło nam drzewo! Ohoho. O, dobrze, <laughs> dobrze, super. Wow, wow, what the fuck. Trolling na TeamSpeaku. W ogóle, jeśli znacie taki program TeamSpeak trzy, no to polecam bardzo. W ogóle możecie, kiedyś możemy się umówić w ogóle na jakiś wbić na jakiś serwer. Może jakiś mały trolling. <laughs> Ktoś lubi potrolować osoby.
W ładnym tego słowa znaczeniu y, pośmiać się z innych osób, no to są y, na przykład na M S G są różne teamspeaki. No, zawsze można rozmawiać. O kurde, cienko jest z tym trochę drewnem, tak wam powiem, ziomeczki, bo dopiero szesnaście, musimy mieć aż jeden stack. U, więc trochę może być z tym problem, ale mo, y, zaraz postaramy się trochę nazbierać i posadzić drzewka. Trochę rozbudować wyspę oczywiście. Może zrobić jakoś prowizoryczny domek, przepraszam was. Tutaj mamy właśnie too many items. Możemy sobie tutaj sprawdzać wszystko. E W, E W. Właśnie, i na którymś odcinku, jak już będziemy mieli dużo, dużo kobla i będziemy mieli nawet rozbudowaną wyspę, to postaramy się zbudować mob grinder. Znaczy, no ja się postaram. Jeśli oczywiście mm, yy, będzie dobrze przyjęta seria. Na razie to wiecie, wiecie jak to jest, więc co ja mam wam tłumaczyć. Dobrze, więc lećmy na razie tam zobaczyć. Może mają jakieś jeszcze questy poboczne. Bo to jest oczywiście od Gnolbossa. Gnul? Gnul, gnol, gnul. What the fuck. Dobra. Uff, dobrze, <laughs> ziomale. Uuu, jak tu ciemno, ale nie można rozwalać ich wyspy, nie można, nie można, nie można, nie można, nie... What the fuck. Dobra, ziomeczki, powróćmy już i... Co tu jest, kurde? Nie wiadomo. Dobra. No i tu byłem, parę razy chodziłem, patrzyłem, ale... Zobaczmy, czy mają jakieś questy. Mhm. I need materials. O! O! A, tu można tylko po prostu wymienić, tak? Dobrze. A, i u innych chyba też. Tak, tak, jak się orientuję. Tutaj może Hunter ma jakieś... A nie, jednak mają też. Musi, tutaj jest do wymiany. Nie, nie, nie. Tak. For now, I'd like to trade. O, możemy za patyczki się wymienić. O, kamienia. Hmm. No dobrze. Dobrze. O, robi się noc, więc zaraz zdobędziemy może jakąś mączkę kostną. Kostkę mączną. Tak, tak. Poprawna polszczyzna. Nie ma co. Dobrze, ziomale, zjedzmy sobie.
I spadamy. <laughs> To takie uczucie, że się nie, nie traci itemów, to jest po prostu najlepsze. Ale właśnie już jesteśmy. Czekamy na jakieś potworki, żeby nam się zes-, zespawnowały. No, spawnujcie się. Dobrze, ja więc za ten czas powiększę trochę wyspę. Dzisiaj więc taki odcinek będzie bardziej tak na luzaku, bez żadnych jakichś... Znaczy wiecie, jak to się zaczyna seria, to chyba nigdy nie ma takich kuksiastych bitew w ogóle. Wow, mózg rozsadzacie. Kurde. Mózg rozsadzacie? What the fuck? Mózg rozsadzaczą. O, już widzę pierwszego szkieleta. Gdybyśmy mieli... Yy, mamy jedną strzałę. Gdybyśmy mieli jakiś łuk, to by było dobrze. No. A, chodź, chodź. No i spadł. Dobrze, więc idźmy na ten mob. What the fuck? Ziomale, widzieliście to jakiś speed? What the fuck? O M G. Czekajcie, czekajcie, bo tutaj muszę się lekko zabarykadować. Bo tutaj jest ciężko i to bardzo. Robimy lekką barykadę. Hmm. Dobrze, więc mogę się tam walić i chyba tak zrobię. Ła! Chodź, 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 chodź. O nie, tylko nie ty kripciu, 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 won, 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 won. Wun sien, wun sien, wun sien. Dobra, spadłem. <laughs> Zioma, ale nie ma co. Yy, trochę lamimy, ale... Dobrze, zniszczmy to więc. To powiększmy. Trochę tutaj, tak. Dobra. Kurde. Dobra, więc tu mamy tak. Tak, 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 tak. A i zasadźmy... O! Drzewo nam wyrosło. Super, super. Ym. Jakoś nie da rady tak szybko to idzie. Dobrze, więc możemy trochę też tak jakby, no, ja wiem, przy... To nie jest cheatowanie, to jest po prostu używanie takich elementów minecraftowych do zdobywania y, większej ilości surowców. Dobrze, więc ja to zrobię. Pewnie znacie tą sztuczkę, że rośnie duże drzewo. To się robi tak, tak, tak.
Tak, tak. O, co ja zrobiłem w ogóle, ziomale? Nie ogarniam, ale rozwalamy to. Nie wiem czy... Y, y, what? Fuck? A, przepraszam was. No tak, nie było tego na starszych wersjach. Jest to... Gramy na jeden sześć, jeden cztery siedem. Przepraszam was. Kurde, teraz musimy to zmarnować. No, może. O, akurat nawet duży nam wyrosły. Dobrze, ziomale, więc ja... Mm, może zróbmy tak. Y, ja nazbieram ten, y, tego, ten y, stak drewna dębowego i wtedy wrócę do was i pójdziemy tam i zobaczymy, co dostaniemy, więc widzimy się po cięciu. Dobra, ziomale, yo, yo. Powracamy. Mamy już właśnie stack. Dozbieraliśmy tam trzydzieści dwa i mamy właśnie tutaj, mieliśmy napisane, że mm, możemy zanieść. No to lecimy. Dobra, ziomale, trochę to trwało, ponieważ był problem z mączką kostną, jednak akurat y, wydupiło nam duże drzewo i nie ma to jak Deox farciarz, co nie? Przyfarciło się i tym sposobem niesiemy to do Gnolbossa. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Tum, tum, tum. Tum, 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 tum. Pup! Co tam u ciebie? I'm gonna be Gnollboss one day. U, chcę zostać Gnollbossem. Jej, dostałem blok trawy! O tak! Dzięki Gnollbossie. Gdzie teraz będziemy mogli mm, mieć trawkę. Mieć trawkę. No, będziemy mogli mieć trawkę. No wiecie, będziemy mogli mieć mhm, trawkę. No. Nie wiem, bez jaj, tak mm, to teraz y, zostawmy to na razie. Y, zaraz odnieśmy to i tam y, odnieśmy to i zobaczmy, jak tam w koblarce naszej, ile tam staków jest. Ja tam trochę przedłużyłem właśnie, mm, o tam parę, kilka, kilkanaście czy kilkadziesiąt sekund, ponieważ y, waliło tych staków tyle, że normalnie uff, wydupiście. Dobra. No, więc spoko. Więc lecimy.
Dobra, zabierzmy trochę. Powiększmy tutaj. O, jakieś dźwięki dziwne. Nie wiem, czy to słyszeliście, chociaż wątpię. To z Minecrafta to... Dobrze, więc co, ziomale? Yy, idziemy na mushroomową wyspę. Dobra. Yy, tak, mówiłem, że odniesiemy to i właśnie się tam dostaniemy. Yy, ten. Albo nie, jednak nie. Nie ma to jak niezdecydowany Deox. Dobra, ziomale, sorki, przepraszam was, ale yy, nie będziemy tam jeszcze się kopać. Yy, to zrobimy w trzecim odcinku. Na razie idziemy po kolejny właśnie ten quest. Jeju, jak mi się język plącze, uwierzcie. Cały dzień charuwa, wiecie, jak to w szkole, T P. Zresztą pewnie macie to samo. Dobra, więc ja tu wbijam, biorę to, już mnie to... U, nic. No. Oh wait, I think time. Dobra, to bierzemy rights. Nie chcemy na razie. Uh, let's see I, if I have anything for you. Hmm. Nie, po prostu tam nie chcie, tam było, że możemy jeszcze jakieś więcej temków. Jednak mm, na razie nie chcemy grasu, więc zróbmy Rite of Fire. Jakieś, nie wiem, klikania. Nie wiem, czy to słyszycie, czy nie. O, idzie do mnie szkielet. Dobra, chodź. Bijemy cię. Musimy do niego powoli. Bo on mnie wkurza! No ziomalu. Ku... Ej, no nie dałeś mi kość. Jakieś zlagowania. Dobrze. Ja spadam. Na wyspę. Na wysepkę. Dobra. Lecimy, lecimy. Dobra. Jestem, prześpimy się. I y, zobaczymy, co tam trzeba. Co ten gnolboss od nas chce znowu. Rite of Fire. Kliknij się. Grzybnia. szesnaście szkło. U. Ciężko. Ciastko. sześćdziesiąt cztery ciastka. Dobra. Więc trochę ciężko. Ciężko, ciężko. Jednak musimy... Dobrze, ziomale, więc... Musimy zdobyć więcej surowców, to jest pewne, ale... Tak, najpierw... Y...
Dobrze, więc y, to zostawmy. I pójdziemy jednak po więcej gra... Uuu! Oh my gosh. O, jak to wygląda śmiesznie. Pójdziemy jednak y, po grass, bo mamy, jeszcze tu mamy Ender Pearl. Zobaczymy, czy zadziałają. Jak nie, to się wkurzę. Ale okej. Hulaj dusza, piekła nie ma. To zostawmy sobie i lecimy! Dobrze. Tepnęło. Ale mamy farta, bo nie spadliśmy, więc jest okej. Dobra, lecimy, lecimy. Musimy jeszcze zdobyć trochę więcej grasu, więc... Please items, I need more glass block. Dobra, grass. Zadania do over. Dobra, więc dębowe drewno, dębowe deski. Dobra, ziomale. Po prostu mnie to teraz rozwaliło. Gnolbosie, jakbym mógł, to bym cię teraz po prostu zabił. Pup. Jesteś zmęczony? Pup. Pup. Nie płacz. Nie płacz. Nie płacz, nie płacz. Dobra, ziomale. Mm, omygy, co ten Deox wyrabia? Y. Nie było. Dobra. O, pup, co ty odwalasz? Pup. Dobra, ziomale. Trochę trollingu. Gnolbos po prostu mnie teraz strollował. Omg. Ale dobrze, więc y, zadaniami tymi zajmiemy się w następnych odcinkach, bo już po prostu wymiękam. Dziś zakończyliśmy jedno zadanie i w następnym odcinku dostaniemy się właśnie do, y, do od tamtej wyspy, a w kolejnym do tamtej. No, więc y, to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki, cześć i na razie. Hej, hej! I nie myślcie, że Deox was nie widzi. Nie myślcie sobie o tym, że on nie widzi, jak wy chcecie zrobić za niego tego questa. Yo!
For now, I'd like to trade. O, możemy za patyczki się wymienić. O, kamienia. Hmm. No dobrze. Dobrze. O, robi się noc, więc zaraz zdobędziemy może jakąś mączkę kostną. Kostkę mączną. Tak, tak. Poprawna polszczyzna. Nie ma co. Dobrze, ziomale, zjedzmy sobie. I spadamy. <laughs> To takie uczucie, że się nie, nie traci itemów, to jest po prostu najlepsze. Ale właśnie już jesteśmy. Czekamy na jakieś potworki, żeby nam się zes-, zespawnowały. No, spawnujcie się. Dobrze, ja więc za ten czas powiększę trochę wyspę. Dzisiaj więc taki odcineczek będzie bardziej tak na luzaku, bez żadnych jakichś... Zresztą wiecie, jak to się zaczyna seria, to chyba nigdy nie ma takich kuksiastych bitew w ogóle. Wow, mózg rozsadzacie. Kurde. Mózg rozsadzacie? What the fuck? Mózg rozsadzaczą. O, już widzę pierwszego szkieleta. Gdybyśmy mieli... Yy, mamy jedną strzałę. Gdybyśmy mieli jakiś łuk, to by było gorzej. No. A, chodź, chodź. No i spadł. Dobrze, więc idźmy na te mopy. What the fuck? Ziomale, widzieliście to jakiś speed? What the fuck? O M G. Czekajcie, czekajcie, bo tutaj muszę się lekko zabarykadować. Bo tutaj jest ciężko i to bardzo. Robimy lekką barykadę. Hmm. Dobrze, więc mogę się tam walić i chyba tak zrobię. Ła! Chodź, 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 chodź. O nie, tylko nie ty kripciu, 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 won, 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 won. Wun sien, wun sien, wun sien. Dobra, spadłem. <laughs> Zioma, ale nie ma co. Yy, trochę lamimy, ale... Dobrze, zniszczmy to więc. To powiększmy. Trochę tutaj, tak.
Dobra. Kurde. Dobra, więc tu mamy tak, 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 tak. A i zasadźmy... O! Drzewo nam wyrosło. Super, super. Ym. Jakoś nie da rady, tak szybko to idzie. Dobrze, więc możemy trochę też tak jakby, no, ja wiem, przyczy... To nie jest cheatowanie, to jest po prostu używanie takich elementów minecraftowych do zdobywania y, większej ilości surowców. Dobrze, więc ja to zrobię. Pewnie znacie tą sztuczkę, że rośnie duże drzewo. To się robi tak, tak, tak. Tak, tak. O, co ja zrobiłem w ogóle, ziomale? Nie ogarniam, ale rozwalamy to. Nie wiem czy... E, e, what? Fuck? A, przepraszam was. No tak, nie było tego na starszych wersjach. Jest to... Gramy na jeden sześć, jeden cztery siedem. Przepraszam was. Kurde, teraz musimy to zmarnować. Dobrze. O, akurat nawet duże nam wyrosło. Dobrze, ziomale, więc ja... Mm, może zróbmy tak. Y, ja nazbieram ten, y, tego, ten y, stak drewna dębowego i wtedy wrócę do was i pójdziemy tam i zobaczymy, co dostaniemy, więc widzimy się po cięciu.